Która Tesla jest najlepsza? O ile w ogóle jest jakakolwiek dobra Tesla. Ja jestem Radojones, w dzisiejszym odcinku będzie to ranking, więc zapraszam do oglądania. Trzecie miejsce zajmuje Model trzy. Jest to całkiem dobry samochód dla początkujących. Oczywiście na pierwszym poziomie silnika jest to naprawdę słaby pojazd, którego wam nie polecę i Jeep moim zdaniem po prostu jest lepszy. Jednak ile kosztuje silnik poziomu piątego? Kosztuje on pięćdziesiąt tysięcy, gdy to auto kosztuje szesnaście tysięcy, więc więcej wydajemy na silnik niż samo w sobie auto. Szczerze mówiąc, bardziej bym polecił po prostu kupienie Shell Mark pięć zamiast Model trójki z silnikiem. Jak na swoją cenę posiada on naprawdę bardzo fajne przyspieszenie oraz jest to samochód czteroosobowy. Ale jak mówiłem, warto dopłacić do tej Shell Mark pięć. A jeśli serio grasz w dużą ilość osób, to Jeep będzie wystarczyć, bo jest on bardzo zbliżonym samochodem, który na dodatek posiada lepsze zdolności terenowe czy prędkość wsteczną. Drugie miejsce zajmuje Cybertruck. Jest to po prostu taki Model trzy, ale na sterydach. Ma on dwa miejsca więcej, trochę większą prędkość maksymalną. No i ogólnie jeśli chodzi o rozmiar, jest to potężniejszy samochód. Jeśli już macie troszeczkę więcej kasy niż taką Model trójkę, tutaj macie naprawdę bardzo fajny wybór i jeszcze więcej osób pomieścicie, jak i po prostu macie lepszy samochód. A jeśli chodzi o taki zwykły gameplay, nie do końca bym polecił, zdecydowanie lepszym wyborem byłby tutaj Shell Mark pięć, a nawet i Challenger. Pierwsze miejsce zajmuje oczywiście Roadster. Jest to legenda tej gry. Kiedyś był to bardzo pożądany samochód. Był używany przez większość graczy, nawet którzy posiadają torpedo i inne drogie pojazdy. Nie ma co ukrywać, jest to naprawdę bardzo fajny samochód z mega potężnym przyspieszeniem. I wiadomo, nie jest to jakaś A T V-ka i jedzie on ponad dwieście piętnaście mil na godzinę. Posiada on też naprawdę fajne sterowanie, chociaż kiedyś pamiętam, że był to bardzo zbugowany pojazd, normalnie to było U F O, ale aktualnie ma świetne sterowanie, steruje się tym pojazdem po prostu idealnie i żadnych problemów tutaj być nie powinno. Jednak z bardzo dziwnego powodu, z tego co widzę, coraz mniej osób używa tego samochodu. I ja nie wiem dlaczego, nie ma dosłownie żadnych powodów, ten pojazd nie dostał żadnego nerfa. Tak szczerze mówiąc, mam pewną teorię. Wiele osób kiedyś mówiło, że jest to najszybszy pojazd w grze. Nie, nawet wtedy nie był to najszybszy pojazd w grze. Ale gdy dodali te liczniki, ludzie dopiero zauważyli.
O kurde, to nie jest wcale takie szybkie.
No Roadster nie jest taki szybki, ale bardzo szybko minął ten odcinek. Jeśli Ci się spodobał, to proszę zostaw łapkę w górę oraz suba z dzwoneczkiem.
Jeśli
Życzę Wam miłego dnia lub nocy. Noro.